Halo, Ignacy?
Dzień dobry.
Wielki kniaź Wielkiego Księstwa Moskiewskiego bardzo prosi o pomoc na froncie, ponieważ tutaj sytuacja się diametralnie zmieniła.
Mhm. To musisz się skomunikować z moim generałem.
Moja armia okazała się bezużyteczna. Generale Dziku, wysyłam depeszę.
Już idzie.
Polska chce white peace'ować.
<laughs> Polska chce white peace'ować. Zaraz zabieram im fort.
Dobra.
Dwa tyknięcia.
Bo tutaj nie ukrywajmy, że też oni nie oblegają ten Smoleńsk, te bunty ich strasznie się tutaj teraz walczy, wiesz?
Zaraz przyjdę.
Więc jak już tam będziesz oblegał tę Polskę, to ospisujemy, oddam ci królewiec i potem...
O! Francja przegrała z Anglią. Ha.
Co?
No.
<gasps> Straszne.
No.
A to straszne info dla ciebie też, bo Anglia będzie twoim wrogiem.
A zanim będzie, to wiesz. Spokojnie.
No szybciej niż myślisz, no w cesarstwo się nie wbijesz, dopóki Austria jest cesarzem.
A ja wiem.
Ja wiem.
Spokojnie się zobaczy. 56%. No powinien zasłupać ten królewiec. W sensie, żebyśmy mogli ten królewiec oddać. No bo przyda się ten kanał już przerzutowy, no nie ukrywajmy. Jeżeli mamy faktycznie ten potop zrobić, no to trzeba mieć te Prusy książęce, nie? No dawaj, jest.
Padł? Dobra, to za to trzymam, zobaczę, czy Polska się zgodzi
Musi się zgodzić.
na oddanie królewca, jednej prowincji. Nie zgodzą się, minus 60. Dlaczego?
Sprawdź czemu. Ally in War pewnie.
Nie, demand exceed war score, czyli jeszcze musiałbyś coś oblegać.
Dobra, idę ich pobić na razie. Chodź.
Dobra.
Kurwa, drogi ten królewiec.
No to jest jednak 17 developmentu, nie?
Musiałbym ich więcej oblegać, mówisz?
Ewentualnie mogę... Sprawdźmy, co oni na co by się zgodzili. Na Malbork na nic się nie zgodzą w sumie, no cholera jasna.
Trzeba im więcej zdobyć. Idę pobić im tę armię. Chodź mi pomóż, bo będę potrzebował trochę mięsa.
Dobra, mam tylko 13 tysięcy, nie?
No spoko, ja 16 tysięcy, ale potrzebuję mięsa.
Tu słyszę ci buntownicy lolardzcy. Co to robią w ogóle Lollard Heretics?
Wyślij mięso swoje.
Biegnie.
Zaczekam w Witebsku i dopiero wchodzę, dobra? Wpuść pierwsze mięso.
No już biegnę do Kalugi na razie.
Dobra.
Tu. Może połączę to armię, więc.
Atakuj, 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 atakuj. Ja zaraz wchodzę. Wchodzisz?
Już chwila, muszą dojść, idą.
Idę. Dobra. Bylebyś wszedł pierwszy, nie? Dobrze, wejdziesz. 2 dni przede mną wchodzisz, dobrze. Dobra, i ja przejmuję dowodzenie.
No więc hetman walczy.
Nie, nie przyjąłem dowodzenia. Nie, przejąłem dowodzenie.
Przejąłeś, ale i tak przegrywamy bitwę. Dlaczego?
Bo walczą twoi żołnierze na razie w pierwszej linii, wiesz?
Aha.
No już ja walczę.
<laughs> Wyrżnęli wszystkich Moskali, a potem...
No stary manpower, manpower, mordo.
Straszne.
Co on ci jeszcze tu oblegać?
Weź tutaj, trzeba ich wszystkich zmasakrować, tych buntowników, to wszystko, no... To jest straszne.
Dobra, możemy odpuścić tą Kłajpedę w takim razie. Tylko powiedz, co potrzebujesz w takim razie.
Znaczy nie, no Kłajpedę mogę ci dać w tym, tylko muszę najpierw z Polską.
Dobra, to dawaj mi tam te dwa, co ci zmasakrować tutaj jeszcze potrzebujesz na szybciocha.
Bo ja chcę z Polską osobno spisować, nie? Więc...
Dobra, olej już tą Polskę. Nie musimy mieć tego królewca, no za długo będzie to trwało.
Pewno?
Ja już też nie mam manpowera, a moja armia ma 13 tysięcy tylko. Zemitaję mi odbili, kurwa mać!
Cholera jasna. Dobra, no to robimy tak.
Ja muszę tą Zemitaję dostać z powrotem. Chcę ją mieć.
Ale
Za to, że ci wygrałem wojnę, to chcę to mieć chociaż.
Kłajpedę mogę ci dać, ale Zmitaj ci nie dam. Nie ma opcji. Nie ma opcji w ogóle, kompletnie nie ma opcji. Mi starczyło sporo.
No przecież to jest 5 developmentu.
No ale patrz, co ja zabrałem im.
To jest skurwiwiju. No to kurwa, ja ci wojnę wygrywam śmieciarzu, a ty mi kurwa takie rzeczy robisz.
No, da.
No stary, kurwa wojnę ci całą zrobiłem, no już...
No Zemitaje 5 developmentu, jak ja Mińsk mogłem zabrać im.
No dobra, no to było sobie kurwa nie wziąć czegoś. No kurwa wojnę ci zrobiłem, mordo, no to było chujowe.
No. Pomogłem ci w wojnie z Norwegią.
O Jezu, dobrze.
Przypominam, przez kogo ta wojna tak długo trwała. A musiałem Litwę jak najbardziej tego, to bym bardziej zaniepokoić Mitaj.
Mordo, ta wojna by kurwa nie trwała jeszcze dłużej i gorzej.
Tak masz połączenie!
O Jezus Maria.
Tak masz połączenie.
Odpuściłem Polskę, to mogłeś kurwa 5 pierdolonego developmentu mi już załatwić, no. Ja nie wymagałem dużo.
Oj tam. Problemy widzisz, wszędzie problemy widzisz.
No widzę problemy, no nie podoba mi się to.
O, da. Pamiętaj o tym, co łączy, a nie dzieli.
Gry łączą, a nie dzielą.
Dokładnie. Kler tutaj będzie zaraz rządził niepodzielnie. Zabrałem ten Smoleńsk? Tak, zabrałem. No to teraz reduce overextension. Mam równo 100% overextension. Tak <laughs> zabierałem, żeby właśnie o to chodziło.
Tak?
Że praktycznie, że ten PiS, który ja stworzyłem dla siebie, to był równiutko 100% overextension.
Mhm.
Więc dlatego tak chciałem to koniecznie spisować i patrz, co się dzieje w Litwie.
Gówno.
Też dodajmy, że w sumie, no tak na logikę, w Zemitaje ty masz kulturę litewską.
No.
Tam wiesz, mam bunty.
Nie miałbym buntów. Mam to w pędzlu, chciałem to mieć.
Jest jedna prowincja, dostaniesz ją w kolejnej.
No jedna prowincja.
To wywiemy z mojego kraju.
Dobrze, to mi wyślij chociaż jakieś pieniądze, choć flotę sobie odbuduję.
Nie mam pieniędzy.
Kurwa, to co ty mi... Czego ty jesteś bezużytecznym sojusznikiem?
No teraz dostał generała Dzika i od razu się zrobił.
No tak, teraz mogę się kozaczyć.
Od razu się kozaczy.
No teraz bo mogę.
No rzeczywiście możesz i to ja nie będę zaprzeczał nawet, aczkolwiek.
<laughs> Ale fajnie tą Litwę zjadłeś. <laughs> O, chyba coś upadło.
Taki ham, ham, ham. O, Charków powstał.
Lithuania is broken.
<gasps> Jeszcze nie wojnę wypowiem zaraz.
No to dokładnie to rób.
Ale no nie mam manpowera i mam overextension równe 100, więc może poczekam.
To prawda, ale powinieneś. A nie chcesz się zwasalizować?
Gdzie? Charków? Przecież to jest kultura jakaś miszar w ogóle.
O.
Miszar? <laughs> Miszar rządzi.
To jest
O tak. To jest mój kraj.
taki piękny.
Zatrudnię sobie doradcę plus 2 militarnego.
Kurwy.
Nie ma hajsu.
Dostaję trade war na Danię. Założyli se sound tool na... Ty wy kurwy, ja was dojadę. Trade war. Ja was kurwy dojadę. Jeszcze w Bałtyku będą zmniejszali mój ten dochód. Ja kurwa przyjdę dzikiem i zrobię wpierdol taki, że...
Mitau. Gdzie jest prowincja Mitau?
Była gdzieś, walczyliśmy na nią. Ta przy Rydze.
Mhm.
A co, buntowników tam masz?
O, musiałem tam unrest zwiększyć.
Mhm. Dobrze. Quartermaster, powiadacie. Okej, to jest dobry. Dobrze. No i co? Fajnie poszło? Walczysz już z nimi?
Fajnie poszło. Tak, stwierdziłem, że Kazań tak, wiesz, patrzył się.
A zwasalizujesz ich?
Pytanie, czy warto, czy nie mam jakieś kory, cokolwiek. Ja wiesz, bo ja mam teraz ten, administracyjne.
Why not? No w sensie, jeżeli nie możesz wziąć tak overextension, to bym zwasalizował, proste.
Ja wiesz, ja to zaraz to zaraz to skoruję, bo ja to już koruję wszystko, nie? Bo ja mam minusy, tańsze korowanie, bo idei plus jeszcze mam administracyjne.
Tańsze korowanie, to wiem.
Plus tańsze, to jest jeszcze większe tańsze korowanie, więc wiesz. A ja właśnie overextension sobie zbiłem.
Okej. Okej.
Właśnie. Więc teoretycznie, no teraz zostaje tylko wygrać tę bitwę z nimi i koniec. Ej, oni są Eastern. Ha, śmiesznie. Frajerzy. I patrz, widzisz, jak wygrywamy, tutaj też mam generała Dzika. Czyli wcale nie jest tak, że oni są murzynami. Wcale.
A zdobędziesz to przez Krym, będziesz mógł przejść? Oni mają akces przez Polskę i Litwę. I Mołdawię, więc możesz do nich pójść.
Oni tam Yedisan jeszcze mają.
Tak.
Matko Bosko.
No to chyba dobrze tam pójść, nie?
Mhm.
Mają jakiś fort w ogóle? Te pajace?
W stolicy.
Okej. Uff.
Ale żeśmy to zrobili.
Porobieni, co?
No. Teraz muszę tylko czekać, aż twój generał Dzik umrze, a potem zrealizuję mój plan pod tytułem Omega.
Co znaczy?
Zobaczysz, jak go wprowadzę w życie.
Aha, że zaatakujesz mnie, tak?
Oj, zaraz zaatak. To takie duże słowa.
Ale to jesteś, kurwa, to jesteś właśnie ty. Do chuja pana. Zawsze ci, kurwa, pomagam przez pół gry, potem o, jestem teraz taki silny, o, Ignacy.
O! A co ostatnio było? A co ostatnio było? Chodź, pomożesz mi w wojnie z tą jakąś Norwegią.
Kurwa, walczyłem ci do ostatniej kropli krwi w tej wojnie, bo byłeś debilem.
Bo to było wypełnienie swoich zobowiązań jako sojusznik.
Ja zawsze wypełniam zobowiązania, a ty jesteś właśnie takim sojusznikiem, że jak masz odrobinkę więcej mocy, to jest zawsze oho, ho, Ignacy, a może zweryfikujemy żądania terytorialne, hu, hu, hu.
No to są twoje słowa akurat.
No to, tylko że ty to robisz w każdej serii.
A, już i już zaczynasz jak typowa kobieta. Ja nie wiem, o co ci...
Bo ja ci po prostu wygrałem, kurwa, całą wojnę teraz i teraz jesteś, kurwa, nagle kozakiem.
Dostałeś prowincję, bardzo ładnie.
Dzięki, mordo, jedna prowincja, kurwa.
14 developmentów, to jest o 14 więcej niż miałeś.
O chuja, kurwa, mordo, no to zbawienie po prostu. Ty to jednak jesteś łaskawca.
Tak.
Ciekaw jestem, ile byś, kurwa, dostał developmentu w pizdę, gdybym nie miał tego generała w wojnie.
O, już zaczynasz swoje. I taki właśnie jest.
Ile byś stracił developmentu, jakbyś tego generała nie miał? Powiedz.
Bo tak od razu, tak.
To 14 byś stracił, czy może 48? No więc proszę cię, nawet mi nie mów, że kurwa to taka wielka łaskawość od ciebie, masz regenta. To dobrze ci tak, kurwa.
Aż mój król aż umarł. Stwierdził, że on nie będzie tego słuchał.
Z tego gówna. <laughs> Nie może tak.
Nie będzie tego słuchał.
Bo ja pierdolę to, kurwa, wyjeżdżam w Bieszczady, chuj.
<laughs> Właśnie.
<laughs>
Nie będzie słuchał tego, jak go obrażasz.
Bo to jest cel twojego króla. Jest wkurwiony, bo powinieneś był zabrać więcej tej Litwie, żeby zdobyć Podole i... Gdzie są Bieszczady? Zaraz znajdę, kurwa, Bieszczady. Czekaj, zwiesiła grę. Bo twój...
Siło?
O, Civil War. Austria ma Civil War, ty patrz, jakie śmiecie.
Aha, dobrze.
Ty musisz zdobyć Przemyśl. W Przemyślu masz Bieszczady.
Przemyśl to.
Tak. Przemyśl swoje postępowanie może, co?
Chwila, ale Jedisan w sumie tam... Ej, to śmieszna prowincja ten Jedisan.
Czemu?
Bo to akurat wtedy rzeczywiście mógłbym ich wasalizować, bo akurat Jedisanowi miałbym co chociaż... Tego Jedisanu nie mam jak zabrać zbytnio od nich chyba.
A możesz tam Zaporoże utworzyć.
Mogę kazać im utworzyć, ale ja nie zabiorę tej prowincji, bo nie mogę jej skorować.
A, racja.
Chyba że to jest jakoś, nie wiem.
Nie wiem, wasal i go zjedz? Może?
No nie mogę wziąć tego.
Dlaczego?
Znaczy tej prowincji, ja mogę wziąć wasala, tak, mogę, ale...
No to jest lepiej. Wasal i go zjedz.
Ale szczerze...
A przecież jako wasal będzie fabrykował claim, no daj spokój, no i nie tracisz admin pointów. Tylko deep pointy.
O!
Co?
Bardzo ładne zadanie.
Hmm?
Podbij Kazań.
Kazań?
No znaczy no subjugate tam Kazań, nie?
A, cały dostałeś. Ten Casus Belli zajebisty.
Tak.
Zajebisty.
Miałem już to zadanie już wcześniej, ale wtedy wziąłem inne.
Mhm.
A teraz stwierdziłem, że...
<laughs> Ja misja accumulate money, hehe.
Okej, co tutaj mamy? Połockan Separatist. Gdzie? W jakiej prowincji? <laughs> W każdej. Mińsk, Mogilew, Płock. Mińsk zwiększymy. Połock zwiększymy. I Mogilew też zwiększymy. O, a jakże.
Wypowiadamy wojnę Danii?
Mam z tym na zero manpowera, przyjacielu.
No ja też.
Dobra decyzja. Wypowiedz wojnę Danii.
No generała chcę go wykorzystać jeszcze.
Ale no ja ci nie pomogę w tej wojnie w żaden sposób. No nie mam nawet statku, żeby tam popłynąć. Nie mam nic. Kompletnie. Jestem amebą.
Czemu? Czemu ja mam samych amebiastych kurwa sojuszników?
Dobra, Charków, stajesz się moim wasalem. Nowym wasalem miłości, radości, szczęścia, dostatku. Ja ciebie będę karmił w taki sposób, że ty będziesz nowym Krymem. Moim Krymem.
Dobrze.
Tak, tak to widzę. Nowy, lepszy Krym. O, jesteś nielojalny. Kto ci pozwolił być nielojalnym?
Jesteś słaby, pewnie dlatego są nielojalni.
Nie. W ogóle straciłem Western Arms Trade. Weź tej relację, muszę tam poprawić.
To prawie. Ja mam z tobą na 200.
No ja mam 129, nie wiem dlaczego.
Nie.
Agresywna ekspansja.
No widzisz.
Ajajajajaj.
Wiem, jak możesz odkupić swoje winy. Sprzedaj mi Mitau.
<laughs> A nie.
To Gdańsk.
No, proszę się zwesternizować.
No dobrze, faktycznie. To było marzenie, to było...
Dostaniesz te zemitaje. Spokojnie.
Ale ja nie chcę zamienić, chcę więcej już teraz.
Teraz to więcej, ale twój generał dzik nie będzie żył wiecznie.
No dobrze, ale póki żyje, trzeba go wykorzystywać, kurwa no.
No ale no, co możemy zrobić tej Danii? Jak ona ma sojusz z Norwegią, Bremen, Hamburgiem i Pomorzem.
No właśnie z kim, no. To mamy, kurwa, ciężkich przeciwników przed nami.
<laughs> Jak mi jakoś załatwisz dostęp do tej Danii, przypominam, że oni zablokują cieśninę i tam nie przejdziemy, a nie mamy obecnie żadnych statków.
No właśnie ja dobudowuję. Zresztą możemy przejść, jeżeli ja kontroluję jeden brzeg, oni drugi, to mogę przejść przecież.
To jak zbudujesz ogromną flotę, no to wtedy możemy się zastanowić.
Ale po co mam budować ogromną flotę? Nie muszę budować ogromnej floty, wystarczy mi jakakolwiek.
No. Przez Brandenburg, przez Polskę i Litwę nie przejdę.
Ale możemy przejść przez Kanę, jedną część morza mamy.
O! O.
No.
Ale potem dalej nie pójdziesz przez Sieland. A nie, bo będziemy oblegać, no w sumie.
No tak.
Ale na pewno tak działa, bo znowu potem będzie, wiesz, mechaniki Ignacego i znowu będzie jak ze statkami. Oj, nie można się zdesantować.
No dobra, no jak coś mam flotę, no.
No mogę pójść, no ale no...
No chodź, coś byśmy zrobili, no. Pragmatic Sanction już musiała polecieć.
A Austria ci nie pomoże.
Austria mi się kurwa śmierdzi jakimś kurwa kolosem na glinianych nogach, wiesz? Niby wygrywają, ale przed sekundą mieli Civil War, wiesz, o co chodzi.
Dalej mają. Między Austrian Noble Rebels.
No, ile oni w ogóle mają w ogóle kto ma więcej wojska na świecie, tak z ciekawości.
Jeszcze walczą z Wenecją równocześnie.
Otomani, potem Aragon stary jest drugi. No w sumie. Austria jest trzecia, potem jest Anglia, Wenecja jest stary, kurwa, Wenecja jest czwarta krajem na świecie z armią.
Czy oni mają ósmą linię?
Z 19 najemnikami. Ja jestem szóstym krajem. Dziwo. Bo ty się skonsolidowałeś z tego, co widzę.
Nie.
Nie?
Nie, znaczy połączyłem armię, ale nie skonsolidowałem.
Aha.
Dalej się odnawiają.
A, Wenecja właśnie dostała wiep.
0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, staki po 0 żołnierzy.
Okej. Nie, no to ja już jestem, brakuje mi dosłownie 280 ludzi.
Te staki po 0 żołnierzy to sobie wyobrażam, że taka chorągiew jest wbita w ziemię sama i czeka, aż przyjdą. Tutaj powinien być regiment.
Albo wiesz co, no to zero żołnierzy, no to są te wszystkie służby garnizonowe pewnie i cały tył, nie? Gotowe po prostu pod rekrutów.
I byli zerami. Jesteście bezużyteczni.
Gotowe pod rekrutów. Dobra. Jest kolejna idea. Land Leader Maneuver. Dokładnie.
Teoretycznie ile Dania ma żołnierzy? Z obecnym generałem z dzikiem, no to ty byś ich sam zjechał.
15 tysięcy.
Znaczy ja tutaj pójdę jako pomoc.
Tak, tylko mają tam kilku tych pajaców tam z tyłu, nie? O to mi chodzi.
Austria chce Royal Marriage, nie wiem, czy ja chcę im dawać.
Czemu?
Bo oni upadają.
No co z tego?
Tak bardzo upaść to jest.
O. Ej. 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 Ignacy.
Hmm? Wow!
Podzięcę za wojnę, a teraz daj mi święty spokój. O, dziękuję za Western Arms Trade.
Dobra. Dobra. A skąd ty miałeś tyle pieniędzy?
Stanie...
Event miałeś jakiś?
Nie.
A co? Miałeś od początku i mi nie chciałeś ich dać. Kurwo.
Nie, nieprawda. O, już od razu mnie posądzasz.
No.
Obejrzymy odcinek.
Nie, no dobra, event miałeś czy coś?
Nie.
A skąd ci się tyle pojawiło?
Cheaty wpisałem.
<laughs> Taki chuj.
Ja zawsze jak mam coś fajnego, to cheaty to zazwyczaj.
Nie, serio, eventa miałeś? Hajsy?
Nie, po prostu ja mam dobry przychód. Od zawsze.
Pierdolisz.
No serio. Ja mam doradcę długiego poziomowego doradcę i mam przychód na poziomie +2 teraz, ale to... No to nie jest aż takie dobre. Kiedy chciałeś ocenić razem, to miałem 270. Teraz uzbierało się 500, więc dałem ci połowę.
Co za kurwa śmieć pierdolony, no.
Dałem ci połowę, żebyś nie płakał, prawda? I myślę, że wszystko zostało już uzgodnione. Przy okazji sobie relacje z tobą poprawiłem i mam z tobą znowu Western Arms Trade. Jestem zadowolony.
Oportunistyczna kurwa, no.
Więc może i mnie to kosztowało, ale przynajmniej będę miał szybciej technologię dziewiątą, a po technologii dziewiątej będzie już jaka? Dziesiąta! A wtedy co będzie? Western! Tak.
To prawda. Ty dobrze jesteś, jestem na 8.
Ja też jestem na ósmej.
Aha, okej, dobra, faktycznie.
Dlatego mówię, że potem będzie dziewiąta, potem dziesiąta.
Mhm. O, teraz mi dochód powinien skoczyć, bo będę tutaj na ahead of time na tych obydwu. Dobrze.
Jaką ja w ogóle regencję? Boże, ja widzę, dostałem wybitną regencję. Po prostu najwybitniejsze osoby w kraju zebrały się, żeby rządzić Moskwą.
<laughs> Jakie?
031.
<laughs> A kto potem idzie? Putin. 2, 3, 4. Ale to nie może być Putin. Na Putina to musiałeś mieć jakieś 6, 6, 6.
<laughs> Jakie 666? Mi się wydaje, że powiedzieć 6, 6, 1, 6. O, coś takiego.
Władimir Putin może mieć więcej niż inni. On może mieć 7, 7, 7 nawet.
Z kim graniczy Władimir Putin? Z kim chce?
Dokładnie.
<laughs>
No, powinien się Andres pojawić teraz. Dokładnie tak.
Zbuduję jakieś baraki. Na przykład w Moskwie. O, przydałoby się.
Jak tam jest z manpowerem?
Zero.
Serio?
No, odnawiam się.
Wow.
Moja armia musi się w całości odnowić. W całości.
Ja już mam 3000. Ile w ogóle masz przychodu manpowera tak na miesiąc?
Obecnie?
No?
Już ci mówię. 439 miesięcznie.
Serio? No to ja mam 286 i daję radę.
Bo ja jeszcze nie mam tej mojej idei trzeciej.
A, jeszcze nie wziąłeś się, jeszcze nie masz.
Oprichnia, że Manpower Recovery Speed plus 10%, bo ja nie biorę tych idei, bo ja mam administracyjne i musiałbym wtedy punkty administracyjne na to przeznaczyć, a chcę technologię, żeby się zwesternizować.
Aha. Mhm, okej.
Dlatego na razie takim więc. Jakbym miał może już właśnie tę trzecią, to wtedy ten manpower by mi się szybciej odnawiał, no ale na razie się tym wstrzymuję.
O, to będzie dobre. To też jest dobre.
Land Leader Shock. Kurwa, ci moi generałowie będą dobrzy.
Jak tam była sprawa mojej agresywnej ekspansji? Węgry mnie nienawidzą.
Dwa.
Czechy minus 49 o włos <laughs> o włos od koalicji. To jest.
No, szkoda, bo teraz to ty musisz teraz zająć się kazaniami, nie?
Mhm.
Ja muszę Norwegię teraz w końcu zjeść do końca.
W końcu zjeść do końca.
No.
Masz tu gdzieś armię jakąś blisko? Nie masz.
Gdzie podejść?
Nie, bo w Brasławie mam bunty, to sobie chyba sam z nimi poradzę. Tylko zaatakuję może.
A, o nie, to kawałeczek mam do ciebie.
Skąd mogę zaatakować? No, zaatakuję z Połocka, niewiele to zmieni, ale... Tak, river, river, river. Will cross a river. No cóż. Dobra, chyba ich zmasakruję. Stopień dyscypliny robi swoje. Swoją drogą ciekawe, że oni nie mają teraz mojej dyscypliny.
Kto?
No moi buntownicy nie mają mojej dyscypliny.
Może są Lithuanian Separatist? Nie, nie wiem czemu.
Czy to jest dyscyplina, która wynika z mojego bractwa?
Ho, ho, Dania przestała uznawać mnie za rywala.
Oho!
Intrygujące, ale ja nie przestałem was uznawać za rywala. Chyba że już nie będę miał, że już nie są worth it tego. Nie, mogę ich cały czas mieć na rywalu.
Ach, 1505 Moskwa zjadła pół Litwy. To jest piękne, to jest piękne. Jak ja się zregeneruję, to już mnie nic nie powstrzyma. Ja to widzę.
Brandenburgia. Kiedy byś chciał wejść do wojny? Austria. Po tej wojnie. Brandenburgia jest w debecie. Wy nie wejdziecie nigdy.
Czemu ja mam tę głupią regencję 031? Zależy mi właśnie na tych administracyjnych najbardziej i dostałem regencję 031.
Fokus.
Mam fokus na administracyjne. Masakra.
Mhm. Dobra, już pływajcie. O, dobra. Powinienem się zwiększyć dochód już. Bo w końcu statki mi się zaczęły pojawiać.
Może ja postawię gdzieś baraki?
Baltic Sea, dobra. Mam przynajmniej już ponad 50 power projection, więc dostaję już tego, wiesz, plus 1 punktów. Masz już też, pewnie masz już 50 power projection, nie? Za te prowincje wszystkie.
Nie, 41.
Tak? O, myślałem, że więcej.
Tak, ale mam moje Victory Cards.
Tak? Zdobyłeś teraz już?
Dlatego tak mi zależało na tym Mińsku, bo to był właśnie Victory Card, <laughs> dlatego nie dostałeś swojej...
O. Serio to się strasza te punkty, tak szczerze? To cię uwzględnia w sensie twój typ grania?
Nie, po prostu... W sensie nie, po prostu jak widzę, że jestem pierwszy albo drugi w punktacji, to jestem zadowolony, no tyle.
Aha.
I uważam, że wtedy rzeczywiście jestem dobrym graczem.
Aha.
A ty, który jesteś w punktacji?
Siódmy?
No ja drugi, widzisz, mam Victory Card. Poza tym to jest zawsze fajnie mieć te Victory Card, bo to masz taki cel jakiś, nie?
No, ja się w ogóle...
Taki, że gram i mówi, mam tutaj cel do zrealizowania i jestem dobrym graczem, jak to podbiję i utrzymam.
Tak?
Więc ja mówię, okej, to jako dobry gracz będę to podbijał i utrzymywał. Jest fajnie.
Okej.
Zawsze lubiłem jakieś takie osiągnięcia w jakichś grach, że takie wiesz, że gra mi mówi tutaj fajnie, fajnie jesteś Moskwą, ale byłoby miło, jakbyś podbił Konstantynopol. No i takie wtedy, a...
No to nie wiem, można sobie samemu stawiać tak bardziej cele, nie?
No tylko, że jak samemu sobie stawisz, to też nie masz takiej presji, która na tobie jakoś to wymusza, żebyś tam szedł, a...
Przecież ja nawet 300 developmentu nie mam, żebym mógł mieć, nie? Jeszcze.
<laughs>
No, 282 mam.
Ja mam 608.
No. I ty mi śmiesz mówić, że nie mogłeś mi dać Zentai, nie?
<laughs> No, widać nie mogłem, no. Co zrobisz? Może zmofboluję forty. I tak, i tak DK mam. A jak zmofboluję?
Chyba kurwa sam tą Danię pojadę. Tylko żebyś przyszedł, nie? Tam w razie co. Kogo wy macie za sojuszników?
Ja właśnie zmofbolowałem forty, jakby co?
Bremen.
Uff. Austria podbija Salzburg, który rozrósł się do wielkości Bawarii. Dziwne rzeczy się tam dzieją.
Hamburg i Pomerania. O. Pomerania.
Nad czym myślisz?
Fajną zdanią.
Pamiętaj, że jak będziesz wkraczał na ten Sieland, to będziesz miał minusy.
Będę miał. No tego nie przeskoczę, nie?
Doradca zmarł, no nie!
Mają economic equality. Nie mają żadnego boostu do swojego wojska. Wystarczyłoby, żebyś przyszedł jedną armią do przekroczenia. Potem już bym resztę zrobił sam.
Do tego cholera, gdzie mam te bunty teraz niby? Za 8 lat w Witebsku. No to nawet nie jest rozmowa o buntownikach. To
No ja mam za 4 lata dopiero.
Unrest 2 litości.
Przyjdziesz do mnie?
No idę.
O, myślałem, że nie przyjdziesz.
22 idzie. Może ja skonsoliduję te regimenty. Dobra, skonsoliduję to.
Przydałoby się jeszcze transportowcy. No. Jeżeli mamy później walczyć z Norwegią kiedykolwiek.
Ja mnie nie stać teraz, no niestety, ja mam teraz 50 hajsu. Wysłałem ci dość sporo i to powinno stać się na odbudowanie wszystkiego.
No wiem. No, ja co innego z tego zrobiłem.
Aha.
Flotę handlową musiałem zbudować.
Super. Dałem mu pieniądze, żeby odbudował swój kraj, zbudował flotę handlową, która...
No a jak inaczej odbudujesz kraj?
Nie wiem, no. Nie wiem.
No to właśnie zastanów się i nie wiem, to sobie może multi śpiewać w piosence, a ty powinieneś myśleć.
O, jak słodko wspomniałeś o jakimś podrzędnym youtuberze, który...
Który, nie wiem, może masz jakiś 30 razy większy od siebie kanał, nie?
<laughs> Oj, widzę, że liczyłeś. Widzę, że liczyłeś.
No tak na szybko, zawsze z taką matematyką, bo to mi ludzie piszą, o chujowe liczenie.
A no, moja armia jest w Smalandzie.
Widzę.
Moja armia jest small. <laughs> Wiesz, small, nie? Smaland.
O, misję, żeby mi odpoczął manpower, a nie specjalnie.
To wypadaj tę wojnę.
Myślę, jak ją zrobić.
No pamiętaj, mam zmothballowane forty, więc tam nie pozwól, żeby coś tam do mnie popłynęło.
Boję się... Boję się koalicji.
Tam koalicja. Masz Austrię za sojusznika, więc luzik.
W sumie.
Masz mnie za sojusznika, a widziałeś, jak użyteczne są moje armie.
No co? Dobra, czekaj, to flotę muszę dać na pozycję może, co? Masz flotę jakąkolwiek?
Nie. Zero.
Niedobrze.
Nul.
To poczekaj. To musi mi się w takim razie flota odpocząć. I muszę ją ustawić od razu zawczasu, wiesz? A wy nie chcecie Brandenburgia przyjść, gdybym was wezwał na przykład pod żądaniami terytorialnymi?
Mhm.
No i tak nie przyjdą. A Austria? Austria też nie przyjdzie. Szkoda, no ci moi, powiem ci, że moi sojusznicy, bo już masz tego Putina na tronie, widzę.
Tak.
O, spoko.
Wszedł na tron.
Czekaj, przerzucę flotę tylko tu. Handlówka jest tu, 31 mam na plusie, 8000 manpowera. Muszę zdobyć Sieland. To jest najcięższa bitwa, jedyna do zrobienia. Będziesz musiał iść instant za mną. Możesz wysłać do Sieland połowę tej armii?
Do Sielandu.
Do Skany, przepraszam, do Skany. Połowę tej armii, co masz?
No dobra, ale nie wiem, czy tam nie będzie attrition.
Bo sprawdziłem, 42 jest, spokojnie.
Proszę.
Dobra, flota tutaj stoi. Teraz tak. Ta flota musi wpłynąć tu. Okej. Jest flota. Kurwa, boję się tej bitwy morskiej. Mogę ją przejebać.
Zatopią cię.
Słucham?
Zatopią cię.
Kurwa, no właśnie boję się, nie? Żeby to zrobił.
Jej, jest dziewiąta! Dziewiąta administracyjna.
Dobra, przekminimy to w następnym odcinku, czy mnie zatopią, czy nie, dobra? Bo mamy i tak 27 minut.
Zgadzam się.
Dobra, to widzimy się już jutro, moi drodzy. Potop część pierwsza za nami. Widzimy się jutro. Pa, pa.